Siemaneczko ziomeczki, z tej strony MICHI N dwa tysiące, a witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu będziemy grali w Brawl Stars. Ym, to będzie już druga część z nabijania pięciu tysięcy pucharków. Ym, może ta seria nie skończy się zbytnio na tym, na... Ym, znaczy, seria może ym, się skończy nawet jak nie będę tego, nie będę ym, miał tych pięciuset pucha-, pięciu tysięcy y, pucharków, ale trochę z wami ponabijam. Y, w ostatnim odcinku grałem zadymę z Jessie i zamierzam teraz to powtórzyć. Y, więc zagrajmy znowu i może spróbujemy znowu ze trzy cztery walki zagrać. Dobra. Yy, to, to, to. Dobra. No to trzy takie strza-, ten. Trzy takie strzały i już. O! Ludzie ogarniają. O nie! Kurczę, zużyłem ulta na tego, na strzał. Ja chciałem użyć na pieska. Kurde. O nie! Oni też ogarniają. O Jezu, dobra. Oni też ogarniają strasznie. Dobra, muszę znowu sobie nabić ulta trochę. Kurde. No nie, no nie. Nie gadaj, że przegramy to. Ej, ale ten El Primo jest prosem. Jezu, widzieliście, jak on w ogóle broni? Jak on w ogóle gra? Patrzcie, co on robi w ogóle. Dobra. Ale to nie znaczy, że oni też są najlepsi. Kurde, nie, nie, kurczę. No, Jezu. Blisko, blisko. O nie. Agentuja. Idziemy, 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 idziemy. Kurczę. Mm, no. No byśmy tego nie przegrali. O nie. Uff. Dobrze. Jezu, jak oni ogarniają tą grę. Oni ogarniają tą grę.
Um, dobra. O kurde, nie! Nie! Dobra, idziemy, idziemy. Jest! Ale... Jeny, myślałam, że ta Rosa ten yy, to złapie, ale okazało się inaczej, że nie złapała. O nie. No niestety. A, kurde. Hmm. Ale szkoda. Nie, no dobrze, się widzimy w następnej walce. Dobra, jesteśmy w kolejnej już walce. Tutaj próbujemy. Tutaj tak... Nie og... O, e, no El Primo, halo! No nie, my to przegramy. O nie, El Primo awczy. To jest, to jest najgorsza rzecz, awczenie. O nie. Kurde, może trochę po odcinku sobie trochę pogram. No bo parę meczy sobie z wami pogram, paręnaście, tak do nabijania. O, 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 dawaj, dawaj, Nita! O nie. Ha, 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 ucieczka. Dobra, niech kruk zginie, bo strasznie potrzebne, bo on jest, kurde, gdyby on przetrwał, o nie, on jest strasznie szybki, więc... O, El Primo kozaczy się przed nami. Czyż to moje działko w ogóle żyje? Chyba nie. <clears throat> Eee... Nie no, jak ten pan Colt... O nie! Co to było? Halo! Dawaj, Nita! Jest! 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 Aj! Dobra, uciekłem. A nie, moje działko, wszystko w rękach działka, które zostało zniszczone. Dobra, na szczęście nie zamroził ten Frank. Jest! O jeny, ale wyszliśmy z kontry. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest! O, ale kozacka akcja, ale podanie, o mój Boże, dobra. I gwiazda gryzie mnie, jest! Dobra, widzimy się w następnej grze. <clears throat> Fajne te, te mobizeny tutaj. Dobra. Ym... Tutaj zaczynamy kolejną grę. Tutaj nikogo w ogóle nie trafiłem. Wow. O nie!
Tu muszę trochę schować w krzakach, żeby oni nie wiedzieli, że tutaj jest ten. O, dobrze, dobrze, El Primo kozaczy, kozaczy normalnie. Jest, ale trafiłem. Oh yeah! Dobra. Hmm, dalej. Nie. Kurde, kurde, uciekać, uciekać, dawaj Nita, dawaj go. Jest. Dobra, przeżyła, ja tutaj muszę trochę się skampić. I iść za nich. O, działko. Haha, kolejne. <laughs> Jezu, mnie nienawidzą za to działko. O jeny i kolejne. Dobra. O, o Jezu. Dobra, jest. Schowało się w krzakach? Nie, nie zostało schowane w krzakach. Ale trafi. Niech to. Mm, nie doleciało. Kurczę, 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 kurczę. Ej, czemu ja? Czemu ja? Aha. Czemu ja strzelałem ultem? Wy to też widzieliście? A jednak znowu gwiazda gry jest. Dobra, widzimy się w ostatniej już grze. Nara. Dobra, y, cześć. Witam w kolejnej grze, czyli już ostatniej. Tutaj nikogo nie trafiłem. O nie, najgorzej, ale w sumie... No nie! Jezu, ale nie cel, ale zez. Ale zez. Ale zez! Nikogo nie trafiłem, tylko raz. Nie! Przeze mnie, przeze mnie. <clears throat> No nie! Jeny! To jest dziwne. Jezu, o nie! Może jakbyś szybko nam strzelili, to byśmy mogli jeszcze jedną grę zagrać. No nie, no. No halo. O nie, co on zrobił? O nie! El Primo! Uff. Ej, co? Zaraz. Dawaj, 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 strzel! O jeny, jednak nie przegramy chyba. Znaczy, nie wiadomo, ale no. Kurde, znowu nikogo nie trafiłem. O nie! Nikogo, ja potrzebuję działko moje. O nie! No halo, no. Co ten Colt wyrabia? Jezu, w końcu trafiłem. Szybko! Ua! Jest w ostatnim momencie. Dawaj, dawaj, działko. Kurde, uderzyło trochę. O nie! Dawajcie, strzelcie, strzelcie. Uwaga. Jest! Strzelili! Dobra. Jednak możemy jeszcze ostatnią lub przedostatnią grę jeszcze zagrać. To widzimy się w kolejnej, ostatniej może grze. Dobra. Ostatnia, może przedostatnia gra. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Tu, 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 tu nie... Au, tu nieźle nawet prawie nabijałem ulta. A ten Dynamike nie umie też go ustawiać. Dobrze. Hmm. Znaczy, bo ja nie umiem trafiać, a Dynamike nie umie trafiać ultem. O, ale patrzcie, co ja teraz zrobiłem. Zlamił teraz z pociskiem. Nie! Uff, dobra, Nita ocaliła wszystkich. Kurde, tutaj jest chyba. Colt! Colt! Uwaga! Nie! Uwaga, bo jak oni... O nie, uciekaj, uciekaj, ból. Zginie. Nie! Zginął, ale Dynamike. Kurde, gdzie to? A, dobra, idzie. Ej, ale ten ból ogarnia mocno. O nie! Ból! Nie, tylko nie ból! Uuu. Dobra, moje działko wali, wali, wali. Jest! Zjechało jej tyle H P. O mój Boże. O nie. Ej, co? Kiedy, czemu Nita? A może... A może Nita, yy, Misiek Nity zabił. A, słychać pewnie moje stukanie. Przepraszam. O Jezu, jak to działko nawala. W ogóle ono jest... Wow! Haha! Strzelili chyba samobuja. Bum! Czyli moje działko znowu ucieczkam. O nie! Kurde. Moje działko! Moje działko! Moje działko! Wow. Wow. Dobra, to będzie ostatni odcinek. No. Znaczy od, ostatni mecz, no wiecie. Rozgrywka. Bo już jedenaście minut w pół. Prawie dwanaście minut będzie zaraz. Wow! O, sorry. Właściwie. O nie! Dawajcie, zniszcz. Strzelcie gola! Nie! Czyli... Uwaga! Nie no, prawie. <laughs> Dobra. Wygrany mecz. Dobrze, widzowie, to ja się z wami żegnam. Oczywiście Gwiazda Gry. Do zobaczenia w następnym odcinku, który będzie już niebawem. Do zobaczenia. Pa!